Cześć, siemanko, z tej strony Wojtek dwa K. Dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Minecrafta z serwera craftplay kropka p l. Tutaj gram z tutaj Mochomorkiem. Duo. Tutaj lecę już na czerwonych. Dobra. I co? Wywaliło ciebie, czy co?
Nie, nie wywaliło.
Ja laga miałeś. Dobra. Jeszcze tylko jeden czerwony. Tutaj z łapki go zabiję.
Lecimy. Nieładnie jest ośmieszać innych, pamiętajcie.
<laughs>
Nie bawcie się, dzieci. Bawka to najgorsza rzecz bojowa. E, biały będzie do nas leciał T N T jumpem. Leci.
To różowy.
Mamy po bedzie zaraz. Dobra, nie. Mam siedem memsów.
A. O! To weź sobie zbrojkę kup, bo ja tobie te e, żelazo za zabrałem.
No wiem. Już są.
E, dawaj na zielonych.
Ale...
Dawaj na zielonych lecimy.
A, tylko jeszcze diaksiki trzeba zabrać po drodze. A wziąłeś tamte, czy nie?
Jakie tamte? Czyż to...
No tamte na któryś...
Czyż tam na diamentach nie byłem nawet. Nawet tam dojścia nie ma.
Hu, hu.
O.
Ha, haj. Hu, ha, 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 ha.
Ej, tutaj jeszcze żółci się podbijają.
Hu, ha, ha. Ja to w łapie mam. Siabadabadaba. Mama je pirata.
Spadłem. A tutaj zieloni mają odkryte łóżko chyba.
Idę im zniszczyć. Nie, nie mają. Ale budują z wełny. I gadają ze sobą. No i będzie ciężko.
Dobra, biją się z żółtym, to... Nie, nie mam kilofu. Najgorzej. Zrzuciłem jednego.
No dobra. Zginąłeś, zginąłeś, dobra.
A, bo nie kupiłem kilofu.
A co, oni mają endstone, czy co?
Mają endstone. Więc...
<gasps> Poleciał.
Żart.
Co?
I przepraszam bardzo, ale jak on nam zniszczył beda? Nie był odkryty.
Ej no?
Uwaga.
Co? Cheater!
Y Dobra, to jest cheatów.
Ja, ja to mam nagrane, to cheater.
Ja to mam nagrane.
O już, przecież, przecież on, on by nie tu nawet nie doleciał, a on do żółtych poleciał.
No to co, że ty z próżni lecisz na bazę przeciwnika, no ale chyba nie przez całą mapę. Bez przesady. Typie. Gdyby chociaż miał takie normalne, czy, te, czyli jak X-ray czy coś, to nic by mu się nie stało. Ale dopadła go rzadka choroba. Cheaterucha. Nieważne, co ja mówię.
Zielony leci. Ej, dwóch.
Dobra. No. Poczekaj, przybyszu. Dru...
Jest.
Nie dostał.
Leci jeden do ciebie. Ma mało.
T N T naprawdę, typie.
Co? Ej, ma mało.
Odsuń się.
To on myślał, że mamy łóżko.
Oni stracili. Dostał.
Ej, bo oni łóżko też nie mają.
No mówię.
Ej, ten żółty to chyba cheater, co?
No jasne, że jest.
To był. Ale czy to on był? Okej. Jednego roz...
Tak był.
Ej, weź...
Tylko...
Weź firebola skup. Jak możesz.
Ty...
Co?
No i... Chciałem spróbować.
Ej, żółty to jest. Fire... Czekaj, żółty firebola wali. Ale dobra. Dobra. Ma tylko żółty się został. On ma, on ma cheaty.
Musimy być... Oni ma trzecie. Dobra, razem go pokonamy. Jaki masz miecz?
No nie. Ale że ma Klaurę. Ja? E, kamienny. A my mamy enchanty.
No, czyli masz żelazny.
No kamienny mam. Aha.
No, ale kamienny z szarpem to żelazny. Ktoś do nas T N T znowu.
Pa. No to on. Tutaj on ma firebole. Firebole ma w ręce. No.
Idę pod jaksa. Wiesz, że to może być pułapka? Ale teraz się... A my mamy ochronkę.
Ma fireballa. Da się odbijać firebole tutaj? Chyba nie.
Chyba tak, ale nie jestem pewien.
Ja bym do emeraldy poszedł.
A ja bym ucieknął? Dobra. Ja bym...
Albo...
No, no dobra, chodź na emsy.
Albo w sumie...
Ale w sumie on rzuci T N T-ka i jest na emsach. Więc musimy go teraz podjechać, choć... No on ma te... Nie, on ma X-raya.
Wrzuca. Jak ekstra.
On ma X-raya. No on ma X-raya, uwierz mi.
Albo nikt widzi po prostu. Albo czekaj, ja mogę T N T mu pole polecieć. Dobra, lecimy? Czekaj.
Ja nie mam, ja nie mam T N T-ka, więc...
Ale, ale ty mostem lecisz. Trzy, cztery, daj.
No tak. Cztery.
Ale, dobra, zepsute to jest. No, cheater, cheater, cheater. Czekaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Mało ma, trzy H P ma.
Cztery.
Dawaj. Dobra. Wygrałeś?
Dobra.
Dobra, dobra widzowie.
Tak.
Wygrana arenka.
Szybciutka.
Dosyć szybka w sumie.
No co, lecimy z kolejną?
E, no, tylko ja jestem na lobby trójce. A ty...
Idę.
O, dobra, jesteś.
Oczywiście Lunar Client dużo robi. trzy, dwa, jeden, go.
Trzy, cztery, jeden.
No to niebieski team szybko. Niebieski.
Chwila. Dobra, jestem.
No i G G. O dobra, ta mapa jest ultra zbagowana.
A, w sumie... No, zbagowana przez te dywany.
Ale widzowie, żałujcie, że tego nie nagraliśmy, ale poprzednia arena, której niestety, no jak mówię, nie nagraliśmy, była taka piękna.
Mhm. No. Ej, po ile osób wychodzi?
Ale to
Czekaj, bo chłop dzwoni. Tym.
odbieramy.
Nie. Ja wychodzę z grupy na razie. Dobra. Tutaj czerwonych nie ma, zielonych też nie ma. Sąsiadów nie mamy.
No to G G, mamy dwa, mamy dwa generatory diaksów. Nie ma trzech osób, z czego nie ma trzech teamów, znaczy się. Z czego dwa to są nasi sąsiedzi. Mamy ultra przewagę. To leć od razu na emsy, dobrze robisz. Ja pójdę na diaksy.
Dobra, to idź tam po drugich diaksów, ja pójdę po M.
Dobra, już chwila. Tylko obuduję beda dobrze, bo to jest...
Yy, żółci lecą chyba pod diaksy albo do różowych.
Dobra, to kupiłem z takiej trzydzieści sześć wełny, no bo dwa generatory diaksów to nie jest... No też się dobuduję do sąsiadów, żebyśmy mieli trzy generatory. Ile tutaj diaksów zostawiłeś? Dwa. Procik. A szkoda, że nie można kupić speeda.
O, no w sumie. A spotka się da.
No jakby potkę się da, no ale... Chociaż speed na bazie. Dobra, to nie kupuję zbrojki, bo ty uzbierasz i będziemy mieli diaksowe. A to co, piąta arena z rzędu wygrana będzie?
Ej, ja szarym diaksy ukradłem.
Okej.
Czekaj, jeszcze.
Okej.
Weź leć po emeraldy, albo poczekaj, jak będą podwójne za trzydzieści sekund.
Okay.
No ja tutaj szarpa kupię. Żółci jak tryhardują.
O, dobudowałeś się na te diaksy.
No.
Dobra, sprawdzę, czy to tak działa. Jeśli tak, to bardzo dobrze. Nie, nie działa. Najgorzej. Okej, buduję się do czerwonych i już yy, mamy...
Dobra.
<clears throat> I już mamy dwa staki żelaza i trzydzieści dwa złota. Ponad.
O, musisz żeby zbrojek nie kupywać.
O Jezu! Ale to był fart.
Jaki fart.
Nic, bo postawiłem bloki i mi go cofnęło, ale na szczęście byłem już tuż na bazie czerwonych.
O, dobra. Ej, czekaj, ja, ja lecę po emeraldy, bo są podwójne.
Ale się przestraszyłem. Widziałem szarego, ale nie sądziłem, że tak szybko przyjdzie. O nie, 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 nie.
Ej, żółty, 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 help.
Będę miał klepa zaraz. E, poczekaj chwilę.
Okej, rozwalony.
Dobra, kupiłem y, upgrade'y, bo po prostu mam y, z drugim szarym zaraz klepa.
Bo ja, ja się... Ja się buguję przez te dywany.
A Jezu, nienawidzę osób, którzy grają skinem Kubira, Tobiasza bądź Napieraka. To jest takie ośmieszenie.
A ja, ja mam osiem emeraldów.
Zabra... Zabra...
O.
Zabrałem im złoto z generatora. Marcel mówiący, Moherek mówiący, znaczy się, przepraszam, pomyliło mi się. E, mówiący coś o chamstwie, tymczasem chwilę potem zabiera przeciwnikom złoto z, z generatora.
Ej, cho- chodź do bazy, mam do ciebie na zbrojkę.
Dziękuję. To, zo- to zobacz, ile mamy złota, tak by the way. Po drodze. W sumie szarych bym zaraz wy, wy pokonał.
O, no. To, to, to. O, ej, co? Tak.
Nawet ponad już.
Dobra.
O nie, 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 nie. Skip. Ej, dobra, sza szary się bije z żółtym? Żółty.
Ej, tylko żółci się zostali.
Yy, dawaj, je, i, i jest na naszych diaksach, pokonaj go.
Nie, dobra, masz, masz tutaj emeraldy, weź sobie z, zbrojkę sobie kup.
Idzie. Idzie na nas. No ale on tu idzie. Dobra, kupuję.
Masz tutaj potkę, masz tutaj potkę na speeda.
Szara.
O, spadł.
Dobra, to co? Akcja Emsy?
O.
Chyba to.
S- Tutaj masz, masz potkę. Ej, idzie drugi.
Wiem. Ale miałem laga przez chwilę. Dobra, szybko tutaj trzeba zrobić nowy most.
Idziemy ich, idziemy ich szybko rozwalić i wygrana, czy się z nimi bawimy?
Troszeczkę.
Co?
No, w sumie możemy.
I jakby wydają się trochę mocni, no ale... Ej, idzie, idzie do nas. Dobra. W końcu firebole się przydają w tej grze.
Szybkie
Dobra, widzowie. Tutaj muchomorek poszedł ze dwóch. Ja go będę tutaj obraniać.
Tutaj żółty leci. Tutaj żółty mnie rozwalił. Chodź zamiast sobie kupić te emeraldy, jakąś zbrojkę czy coś, to wyrzucił do wojna.
Du. No właśnie.
Tutaj stra stra
Idę skręcić, idę skręcić na bazę szarych. O, żółty.
straciłem itemki.
Ale mnie... E, żółty idzie na nas chyba.
Dobra. Żółty też.
Ta, idzie na nas.
Gdzie? A tu. Dobra. Oni nas podjeżdżają, więc my też ich musimy podjechać.
Dobra, szybko chowam. Dobra, my mamy ultra przewagę, bo my mieliśmy trzy generatory. Na sam start gry już mieliśmy tak złota.
Tu? Ej, nie mamy łóżka.
Co?
No właśnie.
Mamy.
Nie mamy. Ej, co? Mi na ekranie wyskoczyło, że straciłem łóżko.
Masz to nagrane, więc sprawdzę, czy nie fejkujesz. Chociaż w sumie nie wiem, czy muszę.
Ej, ale, ej, ale w sumie pisze, że mam taki ten krzyżyk zahaczony. A nie X-a. W sumie...
A, a może ty patrzysz na morskich?
Nie, ale mi na, ale mi na ekranie wyskoczyło. Po prostu.
Okej. No żółty, ty kupku.
Kupię pułapki.
Chodź tu. No i świetnie, że mam laga akurat w momencie, kiedy się z nim klepę. Dobra, zrzuciłem go. Uff.
Dobra, lecę i łóżko rozwalić.
E, uratowałem w skrócie naszego beda, bo typ miał T N T i Firebola.
Ja zapominam, że mam już to łóżko, bo ja... No nie. Nie wiem. Oni mają chyba prota dwójkę lub trójkę.
Mają trójkę, bo zabierają co chwilę diaks.
Aha. Ja lecę po całej mapie, a oni są jakby obok nas. Fajnie.
Idę im zniszczyć beda.
W sumie ja też. Oni...
To od dwóch stron.
Op, opsa raczej nie mają. Jak są zbrojkę mają.
No.
O, dwóch mają.
Jakby my...
Dwóch ma. Ej, da, ja ich odciągnąłem na emeraldach. Dawaj.
Wiem, wi widzę.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie! Nie miałem wełny, więc zniszczyłem, ale spadłem. Najgorzej. To weź ich przytrzymuj. O nie, wraca się typ na bazę. Jeden z nich się wrócił.
Ej, no.
Słabo.
Ja mam takie lagi. Przez te dywany. Jeden, leci do nas, leci do nas, leci do nas, leci do nas.
Tak.
Jak się... Dwóch leci. I refila, ja mu plecy robię.
No, no chyba was. Będzie robił... Nie, nie robi T N T. On spadł?
Okej, S?
Nice.
Wbiłem się. Pomocy. Kurde. pięć H P ma.
Ale są lagi, kurde.
No, ja też mam w sumie lagi.
A lagi, lagi, lagi mi le pl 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 pl. Tu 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 tu. Dobra, szybko.
Leci do nas.
Tak? A ja lecę na nich.
Albo nie, sorry. To był ten.
No.
Jakby widziałem jego...
Ojoj.
Jego nick widziałem, a to był ten. Generator diamentów.
No, e, dobra, te, ten not Corby e, ma cheaty. Odpalił. No, fake info. Wali milion ciosów na sekundę.
Ej no. W sumie ma, no ma.
O Jezu, jeszcze na potkach ten drugi jest.
Poj, pojedz, ja go wywaliłem, on sobie pod nogi fireballa rzucił.
Tak! Nie, ten drugi rzucił też firebola przez y, we mnie, a trafił we swojego kolegę.
Serio? Nie wiem.
No i mamy Richarda.
Na nagraniu muszę zobaczyć. O!
No!
Co?
Czemu? Czemu te T N T-ki tak wyrzucają?
No. Dobra widzowie, to już jest koniec odcinka. Myślę, że wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Do następnego. Pa, pa, cześć.